A jak powinny być zrobione dobre zszywki? Jak się to odbywa, pokażemy na przykładzie firmy BIZON Metal. Zakład produkcyjny BIZON Metal w Tomicach pod Warszawą jest jednym z największych producentów zszywek w Europie. Starannie wyselekcjonowana europejska niskowęglowa walcówka składowana jest pod dachem w suchej hali bez narażenia na utlenianie. Walcówkę przeciąga się na sucho, aby zredukować jej średnicę. Jej wytrzymałość zwiększa się poprzez zgniot. Kluczowym procesem dla uzyskania prawidłowych parametrów, czyli dobrej twardości, a jednocześnie elastyczności drutu, jest prawidłowa obróbka cieplna. W zakładzie BIZON Metal w Tomicach drut jest wstępnie czyszczony, następnie wyżarzany, aby zwiększyć ziarno, zniwelować naprężenia wewnętrzne, a w efekcie zmiękczyć drut. Obrobiony cieplnie drut jest trawiony i cynkowany przy zachowaniu najwyższych europejskich standardów ekologicznych. Po cynkowaniu i obróbce cieplnej drut przeciągany jest na mokro. W tym procesie uzyskuje finalną średnicę i parametry niezbędne do tego, żeby zszywka zawsze się wbiła. Każdy etap produkcji drutu ma ogromny wpływ na jego końcowe parametry. Dlatego w zakładzie BIZON Metal na każdym etapie produkcji drut poddawany jest próbie zrywania. Ten wykres wykazuje, jak wysoka jest wytrzymałość, a zarazem plastyczność drutu. Niektórzy producenci, oszczędzając, stosują niskogatunkowe stale, nie poddają drutu obróbce cieplno-chemicznej. Z takiego drutu powstaje wyrób zszywkopodobny, który czasami się wbija, a czasami nie. Wyniki próby zrywania są ważne dla prawidłowości kolejnego procesu, dlatego każda szpula zawiera informacje o poprzednich etapach produkcji. Jedynie wysokojakościowa stal poddana obróbce cieplnej gwarantuje jednocześnie odpowiednią wytrzymałość i elastyczność drutu. Tego nie da się oszukać.
Druty są starannie dobierane, a następnie walcowane i klejone w taśmę. Cała ścieżka przetwarzania walcówki w zszywki i gwoździe jest monitorowana przez system informatyczny. Zawsze wiemy, kto, kiedy, na czym i z czego daną partię wykonał. Taśma poddawana jest formowaniu, w wyniku czego otrzymujemy gotowe, dobre zszywki. Tylko zszywki o prawidłowych parametrach zapewniają długotrwałą i bezawaryjną pracę zszywaczy. Każda zszywka o niskich parametrach może prowadzić do nieuchronnej dewastacji nawet najlepszego zszywacza. BIZON Metal produkuje również gwoździe łączone drutem. W pełni zautomatyzowany proces produkcji oraz własny jakościowy drut gwarantują najwyższą europejską jakość. Wszystkie zszywki i gwoździe trafiają do naszego magazynu mogącego pomieścić ponad 5000 palet. Dzięki bardzo wydajnym maszynom oraz dużemu i nowoczesnemu magazynowi większość zamówień realizujemy tego samego dnia. Stosując najnowsze technologie, jesteśmy w stanie zaoferować Państwu zszywki i serwis na najwyższym poziomie. Jakość ma swoją cenę, a w rezultacie prowadzi do oszczędności. Zszywka. Tak mały element o znikomej wartości w porównaniu z całkowitym kosztem wytworzenia mebla ma ogromny wpływ na jakość wykonania mebla, koszt robocizny, koszty serwisu narzędzi. Licz realnie. Zarabiaj realnie.